Kochani widzowie, dzisiaj będzie historyjka, jak wiecie, kończą się już wakacje. Zostało chyba dziewięć dni do wakacji? Chyba tak. I chcę, żeby moja rodzinka pojechała na, pojechała na taki targ wakacyjny, bo niestety, no, kończą się wakacje. Dla mnie poszły, tak przeszły szybko, że już nie mogę. Zawsze wakacje dla mnie były takie długie, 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 a teraz były bardzo krótkie. Więc zapraszam do historyjki. Dobra dziewczyny, jesteście ubrane, tak? Dobra, bo mama mi kazała was ubrać, bo zaraz idziemy na taki targ wakacyjny. Proszę ci czesać włosy, ale ja nie chcę. Wiktor... Ja przepraszam, że mówię na nią Pola, to Wiktoria. Wiktoria, ale ty nie masz nawet nic do gadania. Mm. Teraz się jeszcze zwiążę. Nie, nie lubię mieć związanych. A ty nie masz nic do gadania. Masz dziś gumkę? Tak. Skończyłem. Już skończyłem. Ale wyglądasz ładnie i do lusterka. Wow, taka dorosła wyglądam na dorosłą. No. Ale super. Mam takie dwie palemki, ja mam takiego małego kotka, takiego małego kucyka. A, a dla małej kiedy będzie mogli? Ale wy na razie na małej nie możecie robić. Ale czemu? No bo nie. Bo wy nie możecie robić. Ale czemu? Ach, te małych przysiule. Ała! Kładźcie już te slajmy i chodźcie. Dobra, bo zaraz mama przyjdzie. Nie no, idę się przebrać. Dobra, jestem. Nie miałem żadnych ubrań fajnych, więc jednak potem muszę jakoś jechać na zakupy. Czemu nie masz ubrań? Bo nie mam fajnych. Ha, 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 ha. Dziewczyny! No co? Coś. Um, no to czekamy tylko na mamę. I tatę.
Mama! Tata! Cześć! A jak ty, Wiktoria, masz piękne włosy? Ktoś tak zrobił? Sieman. No, super, to może będziesz fryzjerem, no nie wiem. A jak ty masz fajną panamkę, nie jak mi zawsze jakaś się rozwala. Super, chodź, tylko kremu ci nałożę, by ci twarz się nie słucha. No. Miałeś tu piórnik, myślę, że nie masz. I... Dobra, idziemy na ten targ, chodźcie, tylko weźmiemy Maję. Idziemy jeszcze po Maję. Moja Majunia, chodź. Jedziemy. No pierwsze. Mhm. Dobra, jesteśmy, no. A ja mogę do wózka? Bo potem będzie ta zazdrosna. Nie ma takiej opcji. Nie, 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 idziemy. Chodźmy. Go tam nie będziemy nigdzie brać, bo potem będzie jakieś słyszenie, że przyjdą. Chodźcie. O, jesteśmy. Proszę pani, ale to miał być wakacyjny. E, tutaj właśnie. A nie jesienny. Wie pani, nie wakacyjny był y, od pierwszego sierpnia. Do którego? Do, siedemna- do, do siedemnastego. No matko. Dobra, to ja sobie zrobię soczek. No to weźmiemy. O. A my chcemy z mango. Dobrze, chodźcie. To my chodzimy. A dla małego... Nie, no to tam.
Nie paliła. Co ty gadasz? No nie. Dobra, idziemy, chodźcie. Jesteśmy wystawieni koni? A, cicho. Nie, cicho, bo koni przestraszysz. Ale super. Dzień dobry, ja tutaj jestem Marcin i będę mógł tutaj pani, pani i pani dzieciom co wszystko prowadzić, będą mogli na koniach jeździć. Nie mam odpowiednich ubrań, ale proszę się nie martwić. To odstawimy, dobrze. A, jeszcze nasz syn Szymon. Sorki, sorki. Szymon. To jest nasz pan, który będzie nas oprowadzał. No. Dobrze. Mm. Mogę tak wam pokazać. Tutaj są konie, które są największymi koniami. Tutaj właśnie mamy konie o takiej średniej. No, są średnimi konikami. A tutaj mamy kucyki i taką jedną. Tutaj mamy kucyki wszystkie i matkę. <coughs> Przepraszam, musiałam kaszlnąć. Nie ma sprawy. No i mamy matkę i jej dzieci. To są wszystkie jej dzieci. Tylko myślałam, że to małe jest dzieckiem. Nie, to wszystkie są właśnie jej dzieci. Ale jakby wszystkie mają inne kolorki, bo tak po prostu jak koń jest szczery, to po prostu inne kolory. Mhm. Dobrze. Więc zapraszamy na padok. Ale coś takiego mogą niemowlaka nie, niemowlaczki niestety nie mogą. Nawet z rodzicami, bo niemowlę musi wtedy mieć jakiś uprząż, żeby mogła go mama nosić na brzuchu. Albo mieć go na plecach. A na, lepiej na plecach nie, bo będzie go można podskakiwać dobrze. Mhm.
Więc my tutaj będziemy prowadzili. I chyba może zaczniemy od nie, dla tych małych dwóch dziewczynek. Wybierzcie sobie. Możecie sobie normalnie wybrać. Ja chcę tego szarego. Dobra. A ja tego. Dobrze. Więc my zaraz wyprowadzimy. Stasi! Chodź. Dobrze. Lakula. Chodź. Lakula? Tak, takie właśnie imię. W takich kolorach właśnie mamy, tak, ona jest w takich kolorach Lakula i to taki troszkę łosoś. To się po prostu Lakula. Zresztą bo łosoś to tak dziwnie. Dobra, zacznijmy od tej małej. Jaką chciałaś by? No poprzemyśleć. Możesz mieć takie. Z takiego... O te, dobra. I do tego możemy dopasować taką smyczkę. No, idziemy, chodź. I się nie martw. I tak powoli będziesz sobie szła. Powolutku. Super. Ten zakręt? Ekstra. Super, poczekam na swoją rodzinkę. Dobra, to chodź. Do twojego konika będzie bardziej pasować to. Mhm. I taka smyczka. Chodź, ja cię poprowadzę.
Dobrze, więc teraz zapraszam Szymona, jaki chciałaś bym... Szymon konie? O tego, dobra. Ale już Państwo będzie mogło samo sobie jeździć na tych koniach. A! Szymon, ty masz dużego konia, więc podkowa musi takie coś być. I raz, i dwa, i trzy. Dobra, jeśli kochani Wam się podobała moja historyjka, to zapraszam na drugi odcinek tej historyjki. Pa!